Dzień dobry, zapraszam na program Ciekawostki. Dzisiejszy tytuł: Serce myśli inaczej niż mózg. Nowa nauka o inteligencji serca. Czy serce naprawdę może myśleć? Przez wieki uważano je za symbol emocji, miłości i odwagi, ale nie za organ zdolny do samodzielnego przetwarzania informacji. Tymczasem współczesna nauka zaczyna odkrywać, że serce nie jest jedynie pompą krwi. To niezwykle złożony system komunikacyjny, który ma własną formę inteligencji. Okazuje się, że między sercem a mózgiem istnieje nieustanny dialog, a to, kto w tym duecie prowadzi, może zależeć od naszych emocji, myśli i stanu świadomości. Badania prowadzone przez naukowców w Ameryce ujawniają, że serce posiada własną sieć neuronów, zwaną mózgiem serca. Ta sieć liczy około czterdzieści tysięcy neuronów, zdolnych do odczuwania, zapamiętywania i podejmowania decyzji, niezależnie od mózgu. Co więcej, to właśnie serce wysyła do mózgu więcej sygnałów, niż otrzymuje z powrotem. Fizjologowie odkryli, że rytm serca nie jest przypadkowy. Zmienia się w zależności od naszych emocji, tworząc charakterystyczne wzory. Gdy czujemy stres, lęk czy gniew, rytm staje się chaotyczny. Ale gdy odczuwamy wdzięczność, spokój i miłość, serce wchodzi w stan koherencji, czyli harmonii między ciałem, emocjami i umysłem. W tym stanie nasze fale mózgowe synchronizują się z rytmem serca, a organizm działa jak doskonale zestrojony instrument. Nowa dziedzina nauki, neurokardiologia, wskazuje, że serce może wpływać na percepcję, intuicję i procesy decyzyjne. Wiele eksperymentów pokazuje, że serce reaguje na bodźce emocjonalne nawet chwilę wcześniej, zanim zarejestruje je mózg. Czy to oznacza, że serce potrafi przewidywać rzeczywistość? A może to ono jest naszym prawdziwym centrum świadomości, z którym utraciliśmy kontakt w epoce intelektualnego nadmiaru? Duchowe tradycje Wschodu mówiły o tym od tysięcy lat. Serce jako siedziba duszy, źródło intuicji i brama do wyższej świadomości. Teraz nauka zaczyna potwierdzać, że w tym starym przekazie kryje się więcej prawdy niż sądziliśmy. I reasumując, Serce i mózg nie są rywalami, lecz partnerami w subtelnym tańcu życia. Kiedy uczymy się słuchać serca, jego rytmu, emocji i mądrości, zaczynamy dostrajać umysł do głębszej inteligencji, której nie da się zmierzyć testami I Q. To właśnie w tej harmonii pomiędzy logiką a odczuwaniem kryje się prawdziwy potencjał człowieka. Być może nadejdzie czas, gdy zamiast pytać, co podpowiada rozum, zapytamy, co mówi serce i odkryjemy, że to ono nas od zawsze znało odpowiedź. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli się oczywiście spodobało, to bardzo proszę o serduszko i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia T V. Jeszcze raz bardzo dziękuję za liczne komentarze. Piszecie do nas Państwo bardzo, bardzo jestem za nie wdzięczna. Bardzo mi miło, że się podobają te odcinki i że już daliście mi pewne propozycje co do nowych odcinków. Na pewno je będę realizować po kolei. A teraz to już zapraszam Państwa na kolejny odcinek dwudziestego piątego grudnia o godzinie szesnastej. A dzisiaj życzę Państwu miłego popołudnia. Mówiła Ewelina Ebenberger.